Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Max's Farm. Jest głośno, bo muszę wypuścić te zwierzaki, a one są niecierpliwe, jak długo siedzą w kurniku. Także tak to wygląda. A ja, moi drodzy, dzisiaj wam trochę opowiem, jaki mam plan na ten kurnik i na nioski, bo trochę mi ich ubyło od momentu, od wiosny w sumie, przez różne sytuacje, a to kurczę, a to lis, a to później ta choroba przyszła dodatkowo, ta, której nie mogłem, znaczy nie mogłem, nie da się zwalczyć niestety i trzeba czekać aż, czekajcie, ja sobie tu poprawię, aż, moi drodzy, czekać po prostu, czy dana nioska padnie, czy nie padnie, także to była loteria niestety, no ale nic nie zrobimy, było jak było, a ja teraz otwieram nioski i niech sobie wyłażą. Zawsze zapominam. O, jedynka do góry, dobrze. Niech sobie lecą, niech wyłażą, no. Gdzie jest mój nowy kogucik? Obserwujmy. Czy już wyszedł, czy jeszcze nie? Chyba już wyszedł, co? Jak tu go nie widzę. Czy gdzieś tu jest? A, jest tutaj, patrzcie. Jeszcze się trochę boi oczywiście. No ale musi się tutaj przyzwyczaić, bo teraz tu będzie jego dom przez najbliższe... O, nie wiem ile najbliższe, ale na pewno długo, w sensie, no zostanie już tu do końca, także to jest jego już dożywocie. Moi drodzy, tak to wygląda. Ja trochę tutaj ogarnę paszę, żeby im zrzucić. Trzeba im zrzucić trochę, patrzcie. O. Tak nie za dużo, bo wiem, że... O, tu jakiś widzę w całości było coś. Nie za dużo, bo chcę zobaczyć, czy... O, patrzcie, tu jest jeszcze pełno wysypane pszenicy. Patrzcie. No, także trzeba trochę ograniczać, żeby jadły też wokół tutaj to, co mają. A my lecimy dalej. A my jesteśmy u Silek i właśnie muszę dać jedzenie i wodę im i wypadało w sumie by posprzątać, tak jak teraz patrzę, bo strasznie szybko im się ubrudziło. I mamy kolejne jajeczko właściwie. Także mamy już dużo tych jajeczek, fajnie. No i tak to wygląda. O, jest przepiękna silka, naprawdę ładna sztuka. Mogę wam nawet zaprezentować ją. O, patrzcie, jaka śliczna. Śliczna, naprawdę jest przepiękna. Przepiękna, no, ale dajemy jej już spokój. A ja tymczasem działam z piciem i jedzeniem.
Moi drodzy, właśnie spoglądam sobie tam w stronę rzeki i nie wiem, czy to widzicie, ale tam, kurczę, przybliżę wam. Tu w tym miejscu gdzieś widać białe. Jestem przekonany w 100%, 110%, że to jest właśnie ten gąsior odkopany, który, jak pamiętacie ostatnimi filmami, był złapany lis, w sensie złapany na fotopułapce, jak właśnie nią niósł. I wydaje mi się, że właśnie to jest to wyniesione jeszcze dalej, tylko w drugą stronę widzę, że to niesie. Także możemy z ciekawości pójść później zobaczyć. A moi drodzy, jak widzieliście na nagraniu, Sisi ładnie sobie tutaj weszła po drabince. Ja jej otworzyłem drzwiczki. Drzwiczki naprawdę super się spisują. Naprawdę jest to super sprawa. Pięknie one wyglądają, naprawdę cudownie. I pomyśleć, że ktoś je dał na wywalenie, tak jakby, a my z tego zrobiliśmy naprawdę fajny pożytek. Wystarczy to pięknie odmalować. Tak samo te drzwi, wszystko zrobię tak ładnie, spójnie, że naprawdę będzie to piękne pomieszczenie. No i Sisi ładnie sobie tu łazi. Nie? Sisulka? Karmimy nasze owieczki i kaczki.
Moi drodzy, zaczęło padać, ale nie poddajemy się i trochę już porobiłem. Część zaraz jeszcze robię. Ogólnie to silki już zamykam, bo pada, a one już weszły sobie same. Moi drodzy, tak to wygląda, że króliczkom dałem wodę, no to tak kurczę w trakcie robót, a to tam nie jest istotne. Zamontowałem sobie tutaj lampę i mam déjà vu, że ona tu kiedyś była i chyba potwierdzicie mi to. Zamontowałem tutaj lampę na czujnik, patrzę, a w szopie po prostu jest taka lampa, no to mówię, no to zamontuję, no to bez sensu ma się leżeć w pudełku. Zamontowałem lampę, tu przewierciłem się na wylot, tu poprowadziłem kabelek, no na razie tak jest, ale go będę musiał umocować. I tu, moi drodzy, panel fotowoltaiczny, tak skierowany w tą stronę, bo tutaj ma ładny, o, tu akurat słońce jest prawie cały dzień, także idealnie. No i moi drodzy, takie coś zamontowałem. No i tak to wygląda i powiem wam, że jeszcze kusi mnie, żeby zrobić te drzwiczki królikom, te tutaj na górę. Ale nie wiem, czy mam siatkę, bym musiał zobaczyć, czy mam siatkę, bo wiem, że teraz rozebrałem u owiec z tych drzwi, to mam trochę, na jedne bym miał, ale pytanie właśnie, czy miałbym na drugie. No, kolejną kwestią, jaką chciałbym ogarnąć, to też tutaj wykarszerowanie tego, bo tu jest strasznie brudno i w ogóle tu szybko się brudzą te kostki. No i chciałbym po prostu je tu wykarszerować, a przy okazji wykarszerować uniosek to, o, tą listwę. No, Kofi tutaj wchodzi, niech sobie tam zostanie, dopóki nie będzie chciała wyjść. No i tak to, moi drodzy, jakoś wygląda, czas mija, a ja teraz sprawdzam, <laughs> sorry za ten kaptur, ale pada, to nie chcę mieć mokrych włosów. A ja teraz muszę sprawdzić, czy mam gdzieś siatkę, bo chciałbym po prostu zrobić te drzwiczki w szopie, ładnie bym sobie robił i te drzwiczki już mieć skończone. Także bierzemy się do pracy, a my widzimy się u owiec, bo muszę wam coś pokazać, bo tam też coś skończyłem. A tu, moi drodzy, jak widzicie, została skończona płyta. Płyta została skończona i tak to, moi drodzy, się prezentuje. Niestety czerwony kolor, ale tak jak będę malował te wszystkie rzeczy najpewniej na biało, tak i pójdzie w grę ta płyta, ale musimy poczekać, aż będzie po prostu trochę cieplej. No trudno, trochę się poczeka, ale no trzeba to zrobić już, żeby porządnie było, a nie że mi ta farba zejdzie, albo będzie tak zimno. Moi drodzy, od razu wypoziomowałem trochę te drzwiczki, bo trochę też, wiecie, osiadły, jak ten ciężar przyszedł. No i zerwałem stąd tą siatkę. Tu zostawiłem i to tak fajnie ze sobą gra, bo przynajmniej widać.
No i tak to wygląda. Niestety płytę miałem już taką, a nie chciałem zaczynać innej drugiej. I miałem taką płytę, że brakuje mi od dołu tutaj 10 cm, nawet nie. No i po prostu tak, takie 10 cm czy tam ile dotknę sobie i przymocuję. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Zrobione i tutaj coś, tylko teraz mi się nie otwierają do końca, bo przeszkadza ta płyta. No ale trudno. Bym musiał tutaj ją spiłować na całej długości. No ale nie wiem, czy jest sens tego robić. Jak na razie jest ok. Tu widzicie, wejście jest, także w sumie najważniejsze. No, tylko jakoś bym musiał tu zrobić, że można było przymocować, czy coś takiego. No, także u owiec z kolei to zrobione. No i od razu zamknąłem gęsi i kaczki, no bo już padam, także niech będą w środku. Strasznie, ale to strasznie dzisiaj wieje, moi drodzy. I chciałem tylko powiedzieć, że dzisiaj na farmie za dużo się nie dzieje, bo po pierwsze byłem, o patrzcie, ten kogucik chyba próbuje wyjść, próbuje się ewakuować. Po pierwsze, moi drodzy, byłem u weterynarza z Nilsonem i Kofi. Kofi miała te, wiecie, te no, zdjęcia dysplazji, czy może mieć rodowód, czy może być wystawowym pieskiem i miała ogólnie te zdjęcia. Już nic nie mówię o tym, że prawie, prawie zemdlałem, a było blisko, w sumie bardzo blisko. Jak tylko zobaczyłem strzykawkę, nawet bez igły ta była strzykawka i musiałem Kofi trzymać. Nie dałem rady, nie podołałem, także niestety. Weterynarza ze mnie nie będzie. No, moi drodzy, jak to wygląda? Ja działam właśnie z poidełkiem, bo muszę zmienić poidło u Silek, bo jak wiecie, dużo wypijają tej wody. Jak widzicie, już zaraz nie ma i chciałbym im zamienić te 30-litrowe, dać te odniosek poidło, jak pamiętacie. Tu w sam raz się takie poidło przyda, tylko kurczę, czy one nie było jakieś tam zepsute? Chyba nie, chyba nie, ale zobaczymy, moi drodzy. Ja zaraz muszę dbać o to, czy woda mi tam nie przekipi, bo nie przekipi w tym mauzerze uniosek, bo też uzupełniam. No i dzisiaj zwierząt nie otwierałem, bo z rana do tego weterynarza trzeba było Kopi uśpić, czy jakoś tam sprowadzić w tryb taki, wiecie. No nie wiem.
Była w każdym razie nieprzytomna i trzeba było jej te zdjęcia robić i później trzeba było ją dobudzać. Nie chciała się obudzić, no ale w końcu jest i po wielu tutaj misjach dotarliśmy do domu, także jesteśmy, moi drodzy, i w zasadzie już tak dzień się kończy. Ja nie otwierałem dzisiaj zwierząt i po prostu zwierzęta dzisiaj siedzą w kurnikach i siedzą w środku, także dzisiaj nic nie robimy. No i moi drodzy, nie wiem, czy wam mówiłem, ale jeszcze wykerszerowałem pięknie tu kostkę i tu wykerszerowałem też kostkę. Nie widać, jakby była kerszerowana, bo ona tu już była czarna, ale teraz przynajmniej coś widać, także jest ładniej. No mogę wam pokazać, no tu tak widać chyba, gdzie kerszerowałem. Tu chciałem przed szopą, no tu już za cały parking się brać nie będę. Jak już to się zrobi wiosną, jak będzie po prostu przyjemniej na dworze, tak? Także na razie nie ma co się za to po prostu brać. Tu akurat sobie coś suszę, umyłem. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Ja teraz... Aha, właśnie, ile tam wody jest? O, jeszcze chwilkę, także już zamykam. I moi drodzy, widzimy się zaraz, bo będziemy stawiać u Silek te poidło 30 litrów. Zapraszam. Ja tak tutaj teraz idę do owiec, bo ja tak sobie myślę, gdzie ja mam te poidło, ale chyba gdzieś tutaj. O, jest. Jest poidło, także wchodzimy sobie tutaj. O, jesteśmy. Żadnego kotka nie ma. Nie. Patrzcie, kotki sobie tutaj ostatnio śpią właśnie tutaj. O, tak to wygląda u zwierzaków. Są owce, gęsi, kaczki. O, tutaj gęsi, kaczki. Tu Suzy chce się wydostać, bardzo chce na wybieg, naprawdę bardzo. No, a my, moi drodzy, musimy brać to. I to posłuży nam za poidło u Silek, bo jak wiecie, tamto już jest trochę za małe i przyda się takie. Obmyjemy ładnie na szybko i będzie piękne, fajne poidło. Ja tu muszę zobaczyć. O, teraz jest zamknięte. No i teraz możemy lać wodę. Dobra, działamy. A tutaj zostawiam uchylone, bo powiem wam, Sisi sobie tu wchodzi i ona, no lepiej, żeby po prostu tu wchodziła, także uchylone, drabina i Sisi sobie ładnie tutaj stróżuje.
Napełniamy, moi drodzy, poidło i dostałem od was komentarz, że po co mi takie duże poidło, że woda powinna być częściej wymieniana, powinna być częściej dawana. I moi drodzy, tak, zgadzam się z tym w 100%. I oczywiście tak chciałbym, żeby wszystko funkcjonowało u mnie. I nie chcę wszystkiego zautomatyzować, bo jak dobrze wiecie, u Silek nie chciałbym automatycznych gniazd i w ogóle, bo nie widzę w tym sensu i przyjemności, żeby z takich gniazd zbierać u Silek i u innych takich ozdobnych kurek. Także moi drodzy, tu głównie chodzi o to, że jak ja wyjeżdżam, żeby moja mama nie chodziła z konewkami i nie musiała dawać wody, bo kurczę po dniu czy tam po, nie wiem, nawet nie dniu już kończy się woda. Głównie o to chodzi. Ja już mam podkorek, także wyłączam. No i pozdrawiam was i na pewno świeża woda będzie, mogę wam to zapewnić. <laughs> Także moi drodzy, poidło jest na miejscu, jak widać. No i ładnie tutaj woda już nachodzi. Ja tutaj sobie odkręcam, o, żeby szybciej naszła i zobaczyć, czy on jest mniej więcej dobrze wypoziomowany. O, dobra, zakręcamy. No jest okej. Jest bardzo dobrze, także moi drodzy, takie poidło teraz stoi koło takiego karmidła, także trochę różnica jest. A ciekawe jak tu właśnie, a dużo mają. Także tutaj mają sporo wody, jeszcze więcej. No i zobaczymy, moi drodzy, będę badał, wiemy dokładnie kiedy nalewaliśmy, także żaden kłopot. I zobaczymy, na ile starczy, na ile, czy może po prostu kupić jakieś trochę większe poidło, ale większe od tego, ale mniejsze od tamtego, żeby to jakoś sensownie też wyglądało, no nie? Bo takie duże poidło to też słabo. Zobaczymy, zobaczymy, moi drodzy. Wydaje mi się, że to z kolei może być za duże właśnie, nie? No ale zobaczymy. Moi drodzy, ja jeszcze tutaj widzę, że jajeczko mamy od Silek. Jak codziennie, jak codziennie, także bardzo dobrze. Widzicie, gniazda miałem zamknięte, ale już otwieram. No i tu mamy stare poidło. To idzie na razie out. I zobaczymy tak naprawdę, na ile im to starczy. Ja im zapalę tylko światło, żeby miały jasno. No. I tak to, moi drodzy, wygląda u Silek. Większe poidło, zobaczymy. Za duże będzie pewnie, ale jak na razie daję, sprawdzimy, jak się spisuje, bo zapewne będzie trzeba kupić większe od tego, tak jak powiedziałem, ale mniejsze od tamtego. Coś wypośrodkować, żeby ta woda była też, żeby ta woda też no, się nie psuła, no nie? Bo nie może być tak, że kurczę daje wodę na nie wiadomo ile. Także tak to wygląda.
I kolejny, moi drodzy, plus to jest taki większego poidła, bo dużo osób nie zrozumiało, że do większego poidła można wlać mniej wody, czyli można ją nosić codziennie. Jak są upały, jak, moi drodzy, jest gorączka, żeby nosić codziennie świeżą wodę. Ale do większego poidła też można wlać więcej wody zimą, jak wyjeżdżam, no nie? Także myślę, że większe poidło mimo wszystko na plus. Dziękuję, że, moi drodzy, mnie oglądacie, a my widzimy się oczywiście za chwileczkę. Także, moi drodzy, ja właściwie bym chciał powoli zbliżać się do końca. O, pokażę wam, jak to wygląda w świetle dziennym. Chociaż nie wiem, wam chyba pokazywałem. Ładnie to zrobiłem, przyznam szczerze. I tu ładnie łapie, a ładnie łapie, bo patrzcie, łapie. Tak, no dobra, trochę gałęzi jest, ale myślę, że jest całkiem ok. Moi drodzy, Beniu, Beniu, Beniu rośnie, je, daję mu większą porcję warzywek, owoców niż Meridzie, bo Merida musi zostać w tej wadze. Beniu dostaje częściej jedzenie, Merida mniej, no i to jakoś tak planuję. Także tak to wygląda. Króliki przygotowujemy do zakotów. Zakoty. Nie, inaczej. Zakoty królików. Chyba tak. W każdym razie do lęgów, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Dziękuję, moi drodzy, że byliście, dziękuję, że mnie wspieracie. Przypominam o łapeczkach w górę, bo bardzo mnie one motywują i gdy widzę, że jest ich dużo, po prostu mi się robi uśmiech na twarzy. Komentarz na dole, subskrypcja kanału, jeżeli chcecie zostać ze mną na bieżąco i trzymajcie się. Siemaneczko, cześć wam.